New Balance 1080 wersja 11. Jeżeli znaliście wersję 10 tego buta, to wersja 11 zapewnia dokładnie to samo na dokładnie takim samym poziomie jak poprzedni. Mamy więc podeszwę wykonaną z jednego dużego kawałka pianki Fresh Foam Mix, która daje dużo miękkości, dużo amortyzacji, dużo też komfortu pod stopą. Mamy też drop na poziomie 8 mm, co jest troszeczkę niższym poziomem niż takie standardowe 10, 10, 12, tak więc stopa leży kapkę bardziej naturalnie, kapkę bardziej płasko. Jeżeli chodzi o cholewkę, cholewka wykonana została podobnie jak w poprzedniku w formie takiej skarpety. Jest to materiał Hypoknit, który jest bardzo elastyczny, on się bardzo dobrze dopasowuje do stopy. Jeżeli mamy jakieś problemy ze stopą, jakieś haluksy, to ten materiał bardzo sobie dobrze do tej stopy się dopasuje. Zapiętek również anatomiczny, bez dużej ilości gąbek, również bardzo dobrze do stopy się dopasowujący. Waga tego buta jak na ilość amortyzacji, jaką oferuje, jest dosyć niska, jest to 263 gramy but męski, 230 gramów but damski. O dropie na poziomie 8 mm już powiedziałem. I jeżeli szukasz buta do długiego biegania lub też ważysz więcej niż statystyczny biegacz, to 1080 wersji 11, tak samo jak poprzednik, będzie właśnie dla Ciebie. New Balance 1080 wersja 11.